Niestety widzę, jakie dzieci chodzą do szkoły i jak nie potrafią sobie radzić w najprostszych sytuacjach, jak bardzo nie chcą wychodzić z najprostszej strefy komfortu, a trening jest wyjściem ze strefy komfortu, bo trzeba się zmęczyć, trzeba się spocić, trzeba czasami sobie powiedzieć kilka słów w przypadku faulu, czy w przypadku tego, jak ze sobą funkcjonujemy na boisku, czy w każdym innym sporcie. Więc tutaj chyba takie troszeczkę większe jest wyzwanie my mamy jako ludzie dorośli, jako społeczeństwo, żeby troszeczkę uczyć te dzieci właśnie wychodzenia ze strefy komfortu, a nie przykrywać się ciepłym kocykiem i mówić, że wszystko jest pięknie poukładane, bo to spowoduje, że dla nas przyjdą trudniejsze czasy. Takie jest moje wrażenie.